Odpowiadam tutaj na pytanie bodajże Michała, którego bardzo pozdrawiam gorąco, LWG. Michał, chciałem Ci odpowiedzieć, jaki olej właśnie ja leję i ile go leję. Jest to więc tak. Motoracing, widać wyraźnie, 10W40 Full Synthetic. Parametry tego olejku. Parametry tego olejku. Co jest ważne, to właśnie to, co jest w tej tutaj drugiej, opla. W tej tutaj drugiej kwadraciku tutaj, żeby było opla. JASO T903 2016 MA2. Jeżeli te parametry będą, to jakikolwiek olej będziecie chcieli lać, to po prostu lejcie. Kawasaki przyjmuje te oleje. Jeżeli chodzi o to, ja używam tego oleju od początku, jak zacząłem wymieniać w ogóle sam, czyli od pierwszej wymiany od 6000 pierwszych, które zrobiłem. <clears throat> Filtr do oleju, już mi pokazywałem bodajże, już mówiłem też, ale jeszcze powtórzę też do tego. Jest to Pichlo Filtro HF303 model. Jest to wszystko bardzo fajnie zapakowane. Tak jak zresztą każdy filtr, nie? No jest tu piękna folijka, żadne śmieci nie najdą. Ja bodajże powiem wam, że tych filtrów kupiłem 5 czy 6 sztuk ostatnio, bo były w promocji. Bodajże po 3 euro chyba 70, także to była cena po prostu jak za darmo, można powiedzieć. Tylko maksymalnie można było wziąć 5, a minimum 3. Więc wziąłem 5 od razu, właśnie teraz mam ostatni. Będę szukał jakiejś promocji, żeby właśnie zakupić na wiosnę, żeby było do wymiany. No i co jeszcze? Jeszcze wam pokażę filtr powietrza, bo nie każdy też wie, jest jeszcze zapakowany, nieodpakowany. Czeka na wymianę. Jeszcze jakieś 1000 km i będzie wymiana. Jest bardzo fajny też. Już wam podam model. Model to jest... O, nawet tu na wierzchu jest. Model HFA 2610. I to jest zamiennik do Kawasaki Vulcan S. Na pewno są też inne zamienniki. Ja używam tych. Nie narzekam na nie, jestem zadowolony. Nigdy mi się nic nie przydarzyło, żeby czy olej był jakiś kiepski, czy po prostu <clears throat> czy filtry były kiepskiej jakości, typu zabezpieczenie w środku jest takie, nie wiem czy tam wiecie, na pewno wiecie. Jest takie zabezpieczenie w środku. Te uszczelki są bardzo elastyczne. Nie są tak nieraz na filtrach jakieś takie twarde czy coś. Są bardzo elastyczne, takie ładne, ładne gumowe, miękkie, takie fajne.
Oleju. Wracając do oleju. Oleju leję około litr 900 ml, niecałe 2 litry. Bodajże producent podaje trzy wersje albo dwie wersje do uzupełniania oleju. Jedna jest, jeżeli wymienia się kompletnie olej, czyli z filtrem, ze wszystkim, bo wiecie o tym, że jak spuszczacie olej, to w filtrze zostaje około setki oleju jeszcze w samym filtrze olejowym, więc to, co wy spuścicie, a jeżeli nie wymieniacie filtra, bo nie wiem, jakiś tam przypadek mieliście losowy, <clears throat> to wymieniacie wtedy mniej tego oleju. Zresztą jest wskaźnik, tam każdy leje tak, żeby było w miarę wskaźniku na połowie, nie? Plus minus, ciut ponad połową. No ja akurat zawsze wymieniam olej i filtr, także ja leję około litr 900 ml tego oleju. Oleju jestem zadowolony, tak jak wcześniej wspominałem. Nigdy mi się nie przytrafiło, żeby po prostu silnik po wymianie chodził gorzej. Zawsze chodzi lepiej. Ciszej pracuje, lepiej pracuje, lepiej skrzynia pracuje. Jest dla mnie idealnie, nie? No co, to wszystko, nie? Gdybyście mieli jeszcze jakieś pytania, to pytajcie o inne rzeczy, gdybyście chcieli. No tego ja używam akurat, jeżeli chodzi o filtr, olej, filtr powietrza oczywiście, filtr oleju i olej. Świece będę wymieniał też, bodajże z filtrem powietrza, co jest ważne. Gdybyście wymieniali, ktoś wam mówi, że macie wymienić świecę i filtr powietrza, to wam dobrze doradza po prostu, bo przy jednej robocie robicie dwie roboty. Dostać się do świec trzeba wszystko rozebrać, jak widzieliście na filmiku, także samego rozbierania jest dużo więcej niż po prostu tej roboty z wymianą tego filtra i z wymianą świec. No, także najlepiej po prostu wyjeździć paliwo do końca i wtedy zabierać się za robotę. No to na razie, nie? LWG chłopaki, trzymajcie się ciepło, na razie, hej.